Państwa serdecznie witam. Dzisiaj poświęćmy chwilę czasu, żeby wrócić do tematu początków ludzkiego życia, czyli żeby zastanowić się, w jaki sposób może powstać dwoje dzieci z jednego, praktycznie jednego zarodka. No bo po poprzednim spotkaniu, po poprzednim live'ie miałam pytania i niektórzy się zastanawiali, no jak to właściwie jest z tymi bliźniętami jednojajowymi. No a poza tym, no teraz mamy mnóstwo eksperymentów in vitro, no niektórzy twierdzą, że wystarczy te pierwsze komórki przeciąć na pół, a od razu będziemy mieli dwa i takie tam różne, różne kombinacje, eksperymenty. No to jak można uznać integralność tego małego człowieczka, jeżeli, jeżeli mogą z niego powstać dwa, czyli krótko mówiąc dwie niezależne osoby, no to, no to gdzie jest ta integralność? No i tutaj trzeba by się cofnąć jeszcze raz do samego początku, ponieważ wyliczenia tych komórek są dosyć trudne. Embriologia, tak jak już mówiłam, posługuje się bardzo specyficznym językiem, do którego potrzebny jest zwyczajnemu człowiekowi wręcz słownik, żeby się zastanowić, jak to po prostu leci. No i jeszcze staraliśmy się razem z mężem przypomnieć o tym, co nam mówił profesor Jérôme Lejeune. To wybitny naukowiec, embriolog, który przyczynił się do tego, w zasadzie jest odkrywcą przyczyny trisomii dwadzieścia jeden, czyli powodującej zespół Downa. Był naszym wielkim przyjacielem, wspominamy go bardzo serdecznie, słyszeliśmy wiele jego wykładów. No i do tego się też odnosimy, chociaż nauka idzie naprzód, ale te podstawy, które właśnie rozpoznał profesor Lejeune, one są nadal aktualne. Więc jak to jest? No już mówiłam, po połączeniu się komórek rodzicielskich, czyli od taty i od mamy, no powstaje ta pierwsza komórka. Przy czym nie jest to taka stabilna komórka, ta, ta jedna komórka, tylko jest to komórka w trakcie podziału. Z niej natychmiast powstają dwie i rozpoczyna się proces, który możemy nazwać życiem nowego człowieka, ponieważ nasze życie upływa w czasie, jest procesem, to nie jest stabilne, w związku z czym jeżeli powstanie ten, ten, to połączenie, powstanie zupełnie nowy układ, nowa informacja w środku zaszyta, nowy układ genetyczny, no to po prostu trzeba tego człowieka zbudować i na to jest potrzebny czas i te komórki zaczynają się dzielić i robią to w sposób fascynujący, a przez nas do końca niepoznany, czyli jest tam ciągle nadal wielka tajemnica. Otóż, proszę Państwa, no, ta pierwsza komórka w trakcie podziału owocuje w ten sposób, że dzieli się na dwie.
No a potem jedna z nich dzieli się pierwsza, są trzy. No i później dzielą się wszystkie po kolei. No tylko że te komórki umieją liczyć. <laughs> Jak to umieją liczyć? No tak, one po prostu wiedzą, kiedy jest ich tyle, że już wystarczy, a kiedy nie. Mianowicie, kiedy zaczynają doliczać do dwudziestu, dostają jakiś sygnał. Ten sygnał jest zakodowany wewnętrznie. My w ogóle nie posługujemy się tymi terminami, my w żaden sposób w to nie ingerujemy. My nie wiemy, co mogłoby spowodować właśnie takie zachowanie tych komórek. A tymczasem one się rozbiegają. One są w otoczce przejrzystej. No to <laughs> my moglibyśmy to porównać do skorup-, do skorupki jajka, ponieważ właśnie te komórki są w tej otoczce, która no, w jakiś sposób ogranicza wielkość tej, tej, tego zarodka, tych, tych pierwszych momentów, kiedy tworzy się morula, w związku z czym komórki muszą się zmniejszyć odpowiednio w środku, żeby się w niej mieściły. I to jest też takie zjawisko. One wiedzą, że w tym czasie muszą być mniejsze. No ale z czasem, właśnie po tych kilku dniach, najczęściej około siedmiu, kiedy jest ich już dwadzieścia, one się rozbiegają na boki. I proszę Państwa, powstaje morula, czyli coś w rodzaju piłeczki. Dlaczego morula? No bo morwa ma właśnie takie owoce, które nie mają szypułki jak nasza malinka, tylko po prostu powstaje taka piłeczka. Mój mąż mówi, pokaż po prostu, jak wygląda piłka. No tak, no tak właśnie wygląda piłka. I ten, który ją uszył, a uszył ją przecież Polak, to um, dokładnie wyliczył, ile trzeba tych, tych, tych komórek, ile trzeba tych kawałków zszyć, żeby do, dokładnie osiągnąć kulę. W związku z czym tak samo tworzy się ta mała morula. Ale te komórki wiedzą, że one mają znaleźć się na zewnątrz. W związku z czym ustawiają się w ściśle określonej kolejności. Na biegu, na, na równiku, że tak powiem, jest ich pięć. Potem wyżej znowu jest ich pięć i na kopułce jedna. Na dole jest ich również pięć i jedna. To razem daje, dwa, daje siedemnaście komórek, a w środku dokładnie otoczone tymi zewnętrznie ustawionymi komórkami zostaje trzy.
I te trzy to jest początek no, węzła zarodkowego. Z tych trzech komórek powstanie dziecko. Ono jest już w trakcie rozwoju, ono powstaje, ale właśnie z tych trzech komórek. Z tych wszystkich pozostałych, które są dookoła, powstanie łożysko, wody płodowe, to wszystko, co jest pępowina, to wszystko, co jest dziecku potrzebne w okresie życia prenatalnego w łonie matki. Natomiast samo dziecko to właśnie powstaje z tych trzech komórek. Znowu trzy. W trójce, czyli nie dwie komórki, tylko trzy, jest wszechświat. Ale znowu powstaje bardzo ciekawa sytuacja. No bo czasami te komórki nie dzielą się na hasło, troszeczkę się poprzesuwają w czasie. No i tych komórek w środku może być cztery. Co wtedy? Wtedy jedna z tych komórek obumrze. No może się zdarzyć, że będzie pięć. Wtedy dwie obumrą i zostaną trzy i z nich będzie się kształtował zarodek. To jest początek ciała na każdego z nas, każdego człowieka, bo każdy z nas tak zaczyna. Ale może się zdarzyć, że znajdzie się tam w środku sześć komórek. I co wtedy? Wtedy powstaną dwie tarcze zarodkowe, czyli będzie dwoje dzieci, bliźnięta jednojajowe, które będą miały każde tą, tą błonę owodniową niezależną, ale łożysko będą miały jedno, bo ta morula jest jedna, w związku z czym łożysko będzie dla obu jednakowe, jedno, one będą z niego korzystać razem. Czyli są to takie no, najbardziej typowe bliźnięta jednojajowe, które genetycznie są identyczne, ale przecież osobowość mają zupełnie inną i nie wiemy, dlaczego tak jest, ale wiemy, że właśnie po zachowaniu, po sposobie bycia, po wyborach, po aktywności możemy te dzieci od siebie dosyć łatwo odróżnić i wiele rodziców <laughs> mówi, że to jest pierwszy klucz, żeby wiedzieć, który z nich jest który, bo zewnętrznie wyglądają bardzo podobnie. Ale proszę Państwa, ten podział może być również późniejszy. Czyli jeżeli jest już po dziewiątym dniu, to może powstać taka sytuacja, że te, ta, ta, ta rozwijająca się, się morula będzie dalej następował podział tego węzła, węzła zarodkowego w środku. Czyli były trzy, zaczęło się rozwijać, ale ten, te rozbicie dalsze jest późniejsze. Nie wiemy dlaczego. No, ale znowu się podzieli i w tym momencie powstają takie jedno, jednojajowe bliźnięta, które będą miały wszystko wspólne, czyli będą razem w worku owodniowym, będą mogły się dotykać w tym worku owodniowym. Zawsze jest niebezpieczeństwo, że może się zaplątać pępowina, bo one nie są rozdzielone. No i mają oczywiście jedno łożysko. No, przykładem takich bliźniąt jednojajowych, no, znakomitym przykładem jest w Starym Testamencie, w Biblii, dzieci Izaaka, czyli Jakub i Ezaw. Oni musieli być dziećmi jednojajowymi, bo tam jest bardzo dużo dowodów, prawda? Jak się rodzili, to, to się raz rączka pokazywała, oni się dotykali, ale psychicznie byli inni i innych wyborów dokonywali później, natomiast byli bardzo podobni, dlatego ojcu się myliło. No ale właśnie, właśnie to pokazuje pewną tajemnicę, która tam jest zakodowana. Jeśli ten podział nastąpi później, czyli wtedy, kiedy już jest po implantacji i jest po dwóch tygodniach od poczęcia, czyli po czternastu dniach, to ten rozdział tarczy zarodkowej może nie być całkowity. I wtedy powstają tak zwane zroślaki, czyli my mówimy bliźnięta syjamskie, nie do końca rozdzielone, bo tak naprawdę one nie są zrośnięte, tylko że po prostu ten proces został zakłócony, jest to jakaś patologia tego procesu i nie zostało rozdzielone ich ciało do końca. Czyli mogą mieć pewne organy wspólne, mogą mieć tylko troszkę elementów ciała wspólnych, a może być też tak, że nie sposób ich rozdzielić, bo w tym momencie jedno z nich musiałoby utracić swoje życie, ale one nadal, nadal są dwiema osobami, które, które mają bardzo dużo wspólnego, ale jednak nie wszystko. Więc jest to jakaś tajemnica, zadziwiająca tajemnica, dlaczego te komórki w ten sposób reagują. One jeszcze wiedzą, bo one wiedzą, ile czasu upłynęło. One wiedzą, kiedy trzeba pewne rzeczy zrobić. No, po upłynięciu takich siedmiu dni, kiedy ta morula przesunie się przez, przez jajowód, no tak jak mówiłam, te komórki są zmniejszone w tej osłonce przejrzystej, no żeby właśnie nie utknęły w jajowodzie, bo to by było bardzo niebezpieczne i dla matki, i dla tych dzieci. Ciąża pozamaciczna wtedy by powstała. Więc one muszą, tak morula musi się przetoczyć przez jajowód, są kosmki, które ją popychają, żeby się dostać do macicy. Jak już się do tej macicy dostanie w określonym czasie, czyli w zasadzie nie ma sygnału jesteś już w macicy, to jest właściwe miejsce, tylko wpływa czas. I wtedy te komórki, które ustawiły się tak dookoła właśnie tej moruli, Jedna z nich wie, że to jest jej czas i ona wydziela taki, taki enzym, który powoduje rozpuszczenie tej osłonki przejrzystej. No i w tym momencie ten zarodek wydostaje się w całości z tej osłonki, no i wpada w rozpulchnioną błonę śluzową macicy, następuje implantacja, czyli zagnieżdżenie i zacznie brać od mamy i pokarm, i tlen, i wszystko, co jest potrzebne, ale poprzez łożysko, które się w tym czasie wytwarza. No i oczywiście te komórki, jego komórki zaczynają się specjalizować, czyli tworzą określone organy, zaczątki organów, listki zarodkowe w odpowiednich warstwach. I ten proces jest tak niesłychanie szybki, że kiedy mama dowiaduje się, że jest w ciąży, w zasadzie podstawowa ta część rozwojowa jest już dokonana. Więc <clears throat> trudno powiedzieć, że to jest przypadek, że to tak, że to tak nie dzieje się w, w naturze. Na pewno nie wszystko wiemy, tak samo jak nie wszystko wiemy odnośnie powstawania tych zjawisk, które obserwujemy podczas no, eksperymentów na embrionach, które jednak dzisiaj są dosyć często robione. One są nieetyczne, ale, ale są, ale się dzieją, no, dostarczają nam trochę argumentów różnego rodzaju, ale trzeba pamiętać, że to dzieje się na szkle, w warunkach nienaturalnych. I w tym momencie, prawda, no, takie zjawisko jak na przykład szturchanie zarodka, które w łonie matki nie nastąpi nigdy, może zakłócić jego rozwój, prawda, może, może spowodować właśnie te podziały. Mogą następować różne zjawiska, które nie występują podczas no, takiego typowego, naturalnego początku ciąży, po implantacji, czy też jeszcze przed, kiedy dziecko już się rozwija. Więc proszę Państwa, to jest taki wymiar, który pokazuje, że jednak ta integralność tych pierwszych komórek, tych komórek, z którego powstaje nasze ciało, jest olbrzymia. To po prostu jest, no jest pewna tajemnica, ponieważ my nie potrafimy do końca zrozumieć, dlaczego przychodzi taki czas, że te komórki się roz, rozbiegają na zewnątrz, prawda, powstaje, powstaje już ta blastula, dlaczego te trzy tworzą zaro-, ten zaczątek zarodka, a nie inne trzy, dlaczego ta jedna wytwarza enzym i, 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 i robi, jakby wypala tą, tą, ten otwór w błonce przejrzystej, żeby, żeby się cały zarodek mógł wydostać na zewnątrz. My do końca tego nie wiemy, my możemy to tylko obserwować i tak jak nie potrafimy stworzyć życia, możemy nim najwyżej manipulować, możemy, możemy je oglądać, możemy na nim eksperymentować, możemy robić to w sposób godziwy albo niegodziwy, możemy niszczyć życie, możemy też życie chronić. No i w tym momencie wraca mi profesor Lejeune, który był profesorem Francuzem, odkrył właśnie przyczynę, no, sam fakt powstawania trisomii dwadzieścia jeden, czyli tego, że jest dodatkowy gen i że to on powoduje zakłócenia w rozwoju tego człowieka, który ma taką wadę genetyczną, który powoduje zespół Downa. I o czym mówił profesor Lejeune? Mówił tak, że ja wielu rzeczy nie wiem jako naukowiec, ale jedno wiem, to życie mogę chronić, niezależnie od wszystkiego. I kiedy dostawał bardzo taką wielką nagrodę, gratulowano mu tego odkrycia, mówiło się nawet, że będzie zgłoszony do Nagrody Nobla. Właśnie o tym, że można leczyć dzieci z Downem, że można dużo zrobić dla ratowania ich życia, było całe jego przemówienie. No niestety, świat naukowy nie przyjął tego najlepiej. A on, <laughs> kiedy wrócił do swojej rodziny, powiedział żonie, no chyba dzisiaj ostatecznie straciłem szansę na Nobla. I tak było, ponieważ on <laughs> bronił życia. No i to nie bardzo było na linii i na czasie. No i dzisiaj się manipuluje tym jego odkryciem, czyli próbuje się wykryć, robi się różne testy i badania, żeby wykryć tą trisomię, nie po to, żeby dziecko leczyć, tak jak mówił profesor Lejeune, ale żeby to dziecko unicestwić, żeby dokonać selekcji, żeby zniszczyć chorobę poprzez unicestwienie pacjenta. No, to czysta eugenika. Tego naprawdę nie chciał profesor Lejeune. Ja pamiętam wielki kongres rodzin w Brighton w Anglii, na którym profesor Lejeune właśnie dokładnie omawiał pewne zjawiska, właśnie też dotyczące dzieci obciążonych zespołem Downa. I pamiętam, jak potem on cały czas mówił, że istnieje bardzo duża przestrzeń, gdzie, którą należałoby badać, jak te dzieci leczyć, ponieważ dużo rzeczy można zrobić, bo ta wada genetyczna powoduje jako skutek pewne zaburzenia rozwojowe i pewne braki w organizmie tego człowieka, w związku z czym uzupełnienie na przykład kwasu foliowego daje bardzo dobre efekty. I to zawdzięczamy profesorowi Lejeune, że dzisiaj te dzieci no, mają znacznie większy potencjał, znacznie większe możliwości, nawet potrafią studia skończyć, no, znamy takie przypadki, potrafią prowadzić swój biznes, potrafią wiele rzeczy robić właśnie dzięki profesorowi Lejeune, który potrafił mówić na ten temat, który potrafił podkreślać, że to leczenie jest potrzebne. I pamiętam, jak wtedy przyszły matki z dziećmi, tam był taki chłopak, który bardzo zwracał na siebie uwagę, on miał chyba ze sześć lat. Naprawdę nie było dużych obciążeń, takich widocznych na pierwszy rzut oka. I ona naprawdę dziękowała i mówiła, że to wszystko jest dzięki profesorowi, który prowadził cały czas tego chłopaka od urodzenia, żeby właśnie jak najmniejsze były powikłania na skutek tej wady genetycznej. Więc proszę zobaczyć, z odkryciem można zrobić coś bardzo dobrego i coś bardzo złego. I w tym wymiarze żyjemy do dzisiaj. Sprawa profesora Lejeune wraca, dlatego że Ojciec Święty podpisał akt o heroiczności jego cnót bardzo niedawno, czyli można powiedzieć, że nosi on już tytuł Sługi Bożego. Proces beatyfikacyjny jest w toku, no brakuje cudu. Powinniśmy się modlić o cud, powinniśmy się modlić, zwłaszcza ci, którzy mają doświadczenie bliskiego kontaktu z trisomią dwadzieścia jeden, bo taki święty by nam się bardzo, bardzo przydał. I ja jestem przekonana, że ten cud Pan Bóg da, że on będzie i że doczekamy się i beatyfikacji, i kanonizacji tego wybitnego naukowca, profesora Jérôme'a Lejeune'a. To jest też taki znak czasu, że nauka może bardzo pomóc człowiekowi, ale może też jemu zaszkodzić. Ja pamiętam profesora Lejeune również z kongresu w Moskwie, gdzieśmy razem zwiedzali Plac Czerwony, kiedy nam opowiadał różne przygody ze swojego życia, ponieważ Ojciec Święty Paweł szósty delegował go do takiej komisji pokoju na świecie i on w ramach tej komisji współpracował również z, ze Związkiem Radzieckim. No, nawet stał na mauzoleum Lenina podczas pierwszomajowej manifestacji, bardzo to przeżywał, opowiadał nam o tym. Ale święty Jan Paweł drugi był jego wielkim przyjacielem. Oni się rozumieli bez słów.
Mianował go pierwszym znakomitym i, i znanym prezydentem Papieskiej Akademii Życia. Profesor Lejeune bardzo dużo robił poprzez tą akademię. A pewną ciekawostką, a może takim fenomenem jest to, że kiedy był zamach na papieża Jana Pawła drugiego, profesor Lejeune był u niego rano na śniadaniu. Rozmawiali, ale profesor miał obowiązki w Paryżu, w związku z czym po śniadaniu nie został na audiencji, tylko pojechał bezpośrednio na lotnisko, towarzyszyła mu żona i szybko wracał. W samolocie dostał bólów brzucha, bardzo poważnych. Kilka dni był całkowicie wyłączony, nikt nie wiedział, co mu naprawdę jest. A to był ten czas, kiedy święty Jan Paweł drugi walczył o życie, kiedy go postrzelono w brzuch, kiedy udało się go uratować. Profesor Lejeune towarzyszył mu w bólu i do końca nie wiadomo było, co to był za ból. To był jakiś ból duchowy. Oni się po prostu znakomicie rozumieli. Kiedy profesor Lejeune już odszedł do domu ojca, a Jan Paweł drugi przyjechał do Paryża i był z wizytą we Francji, odwiedził jego grób. To był też taki niecodzienna sytuacja, niecodzienny przypadek, ponieważ Ojciec Święty no nie mógł odwiedzać grobów wszystkich swoich przyjaciół, ale na grób profesora Lejeune'a poszedł. Więc proszę Państwa, właśnie profesor Lejeune podkreślał, że integralność tego małego człowieczka, który się właśnie w tym momencie, jego ciało się buduje, który już jest po poczęciu na tym swoim szlaku rozwojowym, ciągle o tym szlaku rozwojowym mówił i podkreślał, to jest pewien fenomen, który dotykamy, ale bardzo często go nie widzimy. W związku z czym wydało mi się, że należałoby się do tego cofnąć, przypomnieć i no po prostu tak jakbyśmy tego cudu życia wystarczająco nie doceniali. A te okrzyki, czy mówienie, że to jest tylko grudka komórek, że to, że to, to, to nieważne, bo to jeszcze nie człowiek, albo że to jest moje ciało, no to jest oczywiście propaganda, która nie opiera się na faktach biologicznych, które bronią się same. Dziękuję Państwu. Do zobaczenia.